Ale już zobaczmy.
Dobra, rozpoczęty pojedynek.
Z tego, co widzę, najprawdopodobniej Brazylią gra hom3r, a Realem zagra Sanczezik. I to będzie spowodowane tym, że hom3r jest wielkim fanem Barcelony i powiedział, że nie zagra Realem w tej edycji.
Ale byłoby mu chyba troszeczkę łatwiej, chociaż ma do wyboru właśnie Brazylię.
Ale zobaczmy już Sanczezik w pięknej sytuacji. No i niewiele brakowało, no i tu hom3r będzie musiał się ratować. Ale hom3r to jest dinozaur polskiej sceny, on spokojnie będzie rozgrywał piłkę. Już jak grał na W T G, no.
Doświadczenie mu nie pozwoli przegrać.
Dokładnie, to już nie trzęsą się ręce, gra na scenie, podchodzi spokojnie, z uśmiechem.
Mówi, że do kościoła idzie za godzinę i spada po tym meczu. To są słowa Homera.
Najprawdopodobniej wróci dopiero na same finały, tak?
Bardzo możliwe, więc Sanczezik naprawdę musi na siebie uważać.
Ale zobaczmy, spokojnie, hom3r rozgrywa, no szuka zawodników. Ale to troszkę było podanie zbyt przewidywalne. Próbuje szybką piłkę gra Sanczezik, taki szybki kontratak, żeby zmylić przeciwnika. A hom3r spokojnie, wolną piłkę, no taki prawdziwy dinozaur.
Tak, już nie ma siły tak się poruszyć szybciej, albo nie traci energii, jeżeli nie musi. Dopiero jak będzie sytuacja faktycznie taka bramkowa, to...
Aż się prosi nazwać go emerytem, ale nie będziemy ubliżać naszemu koledze.
No i właśnie hom3r przy piłce.
Spokojne rozegranie, to jest... On wie, co robi, tak?
No miejmy nadzieję, teraz hom3r przed szansą, już pole karne, ale jednak Sanczezik odbiera piłkę.
Pięknie wychodzi na... Tam już finezyjnie chciał obejść zawodnika, ale no niestety zabrakło centymetrów. Tutaj brak pomysłu na atak ze strony Sanchezika.
Tak, i znowu widzimy tutaj akurat Brazylijczyków przy piłce, więc znowu Homera.
No hom3r, widać tutaj podobny styl do tego, jak jest fanem Barcelony, gra taką Barcelonę, gra tak powoli, rozgrywa piłkę, atak pozycyjny, no i trochę finezji jest w tym wszystkim, tak?
Żeby to nie była taka Barcelona jak ostatnio z Chelsea.
Różnie to bywa, to jest piłka nożna, to jest FIFA, to jest tak, jak wszyscy mówią, random, tak?
No Sanczezik teraz wreszcie jakaś może sytuacja, chociaż jeszcze daleko od bramki rywala. Sanczezik zbliża się, zbliża już pole karne, no i jest dośrodkowanie, ale niecelnie.
Mocny strzał, ale najprawdopodobniej zablokowany, ale nie, jednak nie był zablokowany. Sędzia nie przyznał rzutu rożnego. Będziemy mieć wznowienie od bramki. Już dalekie wybicie ze strony Homera. Jest tam już w ataku. Zobaczmy, no trochę osamotniony, no. Będzie szukał może jakiegoś wycofania bądź o, przesunięcie do środka, spokojnie. Tutaj o, dalekie zagranie, no, no troszkę tutaj niepewnie, no pojawił się nagle zawodnik Sanchezika.
Tak, no rozciąga tą grę.
Z poprzedniego meczu można łatwo wnioskować, że łatwiej się komentuje, jak są dwie różne drużyny, prawda?
To fakt.
Bo cały czas mówić Ronaldo, Benzema, no to to troszkę staje się nudne.
No mam nadzieję, że jednak w tym meczu nam emocji nie zabraknie, szczególnie właśnie podczas bramek. To jak na razie widzimy zero zero, jeszcze dziesięć minut do końca pierwszej połowy.
Zobaczmy, trochę miejsca ma Kaka, Pato, o, Robinho, no za daleko, no.
Oj. Nie wiem, czy właśnie potrzebnie w ogóle do tyłu, żeby odgrywał Homer w tej sytuacji.
Może Homer troszkę nerwy się wkradły w styl gry. No troszkę za nerwowo ta piłka tam chodzi.
Ale jednak widzimy jego cały czas przy piłce, no nie ma co ukrywać. On tutaj sobie rozgrywa to, co chce, ewentualnie już w polu karnym rywala Sanczezik mu na to nie pozwala. No i teraz Sanczezik przy piłce, ale na razie nie ma, chociaż jest jeden z zawodników. Coraz bliżej pola karnego, jeszcze to Sanczezik rozgrywa, no i będzie ładną sytuację.
O i tu jest niepotrzebnie, niepotrzebnie, za szybko.
Tak, do środka to zgranie.
Jakby troszkę tym Ronaldo jak jeszcze próbował do bramki, wtedy zagrać do Benzema. To było zbyt czytelne. Postawił obrońcę w odpowiednim miejscu, no i zakończona akcja, chociaż bardzo dobra akcja.
No widać sobie zawodnicy te sytuacje stwarzają, chociaż brakuje tego wykończenia, brakuje tej bramki. Za chwilę będziemy mieli koniec pierwszej połowy i najprawdopodobniej zero zero, jeżeli Homer tego nie wykończy właśnie golem. Jest coraz bliżej pola karnego Sanchezika, ale tutaj sporo obrońców. No i już mamy gwizdek sędziego.
Pierwsza połowa, myślę, że jeżeli chodzi o posiadanie piłki i stwarzanie jakichś takich groźnych sytuacji, to można tutaj powiedzieć, że Homer, chociaż nie oddał żadnego strzału jeszcze. Sanczezik miał takie akcje, ale to były akcje takie z kontry, nie wynikające zbytnio z jego stylu gry, tylko z błędów, które wykonał Homer. A tu teraz pięknie zachował się Sanczezik w obronie. No i zobaczmy. Homer znów będzie pewnie długo rozgrywał tą piłkę. Właśnie on jest z tego znany. A teraz zobaczmy, ma trochę miejsca.
Do środka i brawo.
A i strzał i no nie dużo brakowało. Już chcieliśmy krzyczeć razem gol, widziałem to w twoich ustach.
Nie, ja powiedziałem brawo.
Może, ale zobaczmy rzut rożny. No, ma trochę miejsca, ale zdecyduje się na strzał, a jednak.
Zablokowany i będzie mieli wznowienie gry przez Sanchezika. Nie, przepraszam.
No to Homer gra Brazylią, mamy rzut rożny i trochę miejsca.
Przecież odbił właśnie.
No zobaczmy, ale jest łatwo stracona piłka. Zobaczmy, ma wrzutkę w pole karne. A i tam bramkarz ratuje, ale jeszcze będzie groźnie, ale już spokojnie wybija.
No Homer bardzo blisko, Sanchezik na pewno teraz ma ciepło. Ktoś już troszeczkę może ochłonąć. No i teraz może jakaś akcja w jego wykonaniu, jednak Homer odbiera mu piłkę na środku i...
Ale w bardzo łatwy sposób ją znowu traci.
Tak, to jest tak właśnie. Raz jeden, raz drugi. No ale znowu, znowu Homer. No i czyżby Sanczezik za chwilę, czy jednak tym razem już Homer podprowadzi tę akcję pod pole karne?
Spokojnie Homer prowadzi tę piłkę, wie co robi przy każdym podaniu, o, sprawdza. I teraz pięknie sobie wypracował sytuację, strzał.
Bardzo ładniej!
Niedużo brakowało.
Już myślałem, że poleciało to w okno, szczerze mówiąc.
Z naszej perspektywy tak to wyglądało.
Już w natarciu teraz odpowiedź Sanchezika. No ma tam u góry wbiegającego Ronaldo, ale nie zdąży najprawdopodobniej podać.
No na lewą mógł tutaj podać, ale właśnie już piłka odebrana przez Homera. I znowu ten będzie rozgrywał jakąś akcję.
I znów ataku.
Teraz sam jak na razie.
Ale on to spokojnie rozegra, wycofa piłkę. Homer tu nie wykorzystuje gry z kontry, chyba że naprawdę zdarzy mu się taka sytuacja, ale teraz ma piękną sytuację, strzał i jeden do zera.
Jeden na... Tak jest. Homer, pierwsza bramka.
Tak jak mówiłem, spokojnie wycofał piłkę, rozegrał i wykorzystał napastnika.
Właśnie zastanawiam mnie, dlaczego Sanczezik robi sobie takie luki, dlaczego ci napastnicy Homera po prostu wbiegają sobie na czysto właściwie z tą piłką, mają spore szanse.
To jest taktyka Homera. Homer specjalnie tak robi, że zagrywa piłkę w środek, wywołując zawodnika z górnych pozycji, żeby wbiegał do środka pola karnego. Przez to wywołuje sobie dużo wolnego miejsca i jak widać strzela przez to bramki.
No i Homer widzimy, że bardzo chce pójść za ciosem, bo szykuje się już do kolejnej akcji, być może do kolejnej bramki.
Tak. Tutaj mamy już obrońca, wkroczył do akcji, mamy Kaka, Robinho, ale traci piłkę i teraz będzie kontra w wykonaniu Sanchezika, ale szybko przerwana przez Homera i znów jest Homer w ataku, ale traci tą piłkę. No. Szybko nam się tutaj zmienia.
Sanczezik. No może coś na jeden jeden, chociaż Homer dobrze ustawiony i znowu on przy piłce. Już troszeczkę chyba nas to nudzi. Ja liczę tutaj na akcję jednak Realu.
O, teraz troszkę się Homer pomylił. Zobaczmy, no, właśnie takie mecze są fajne. No, jest przewaga jednego gracza. Naraz na przykład jakby Sanczezik wykonał dwie sprawne akcje, strzelił bramki, no i całe to posiadanie piłki Homera było niepotrzebne. Chociaż tak, taki mecz się fajnie ogląda, jest dużo ładnych podań, dużo jakichś zagrań, kombinatoryki, ale coś tak jakby brak życia w tych zawodnikach.
Tak, no właśnie tak jak patrzę, jak Sanczezik rozgrywa tę akcję, to jednak tak powoli, tak nie bardzo wie, gdzie ma podać. Na pewno z dużo większym spokojem i rozwagą robi to Homer, gdy jest przy piłce.
Homer jest doświadczony, może jeszcze Sanchezikowi brakuje tego takiego ogrania, takiego, nie wiem, pomysłu na grę. Homer już grał...
Taki mecz, to taki mecz ojca z synem.
Dokładnie. Na pewno, o tutaj bardzo niebezpiecznie i mamy tę pustą bramkę, ale no, Homer chyba się zasłuchał w to, co mówimy i chciał tak jak dobry ojciec dać jedną bramkę dla syna.
No i jakiś strzał! Tak, oj synku, nie wykorzystałeś tej sytuacji, więc teraz Homer będzie może odbierał jeszcze piłkę. Tak, już przy piłce. No ale troszeczkę się gubi. Sanczezik musi walczyć, mało czasu pozostało do wyrównania.
No już ostatnia minuta i najprawdopodobniej sędzia zakończy to spotkanie. Trzy minuty doliczył, ale to jest naprawdę bardzo krótko, jeżeli chodzi o FIFA.
Tak, no raczej tutaj Homer będzie zwycięzcą meczu.
O, już spokojnie, no.
Widzimy, że jakoś nie szarżuje.
Ale jeszcze nie mów do końca, bo widzisz, będzie w kontrze Sanczezik, no jest czterech zawodników.
I trochę ma miejsca, no Ronaldo.
Coraz bliżej pola karnego.
I...
I jeszcze wybijają.
No bardzo...
Brawo dla bramkarza i łapie to Homer. No, Sanczezik bardzo blisko.
No, Homer naprawdę miał w tej akcji naprawdę dużo szczęścia. No, mówiłem, żebyś nie przekreślał tak do końca, ale widziałeś.
Muszę nastawić swój zegarek w głowie. jeden do zera dla Homera.
To Homer
Wielkie brawa dla niego.